Dobry wieczór wszystkim. A ja sobie siedzę właśnie przy ognisku. No i tak sobie rozmyślam. Jeszcze niedawno wspinałem się z ekipą na ścianę północną Tatr, na Rysy konkretnie, dwa i pół kilometra nad poziomem morza. No i powiem wam, że naprawdę było, było mega niebezpiecznie. Ściana była oblodzona, łańcuchy zimne, mokre, również oblodzone. No i tak sobie rozmyślam. W pewnym momencie, kiedy się wspinałem, nie było nikogo przede mną, nikogo za mną. Buty mi się już na maksa ślizgały. <laughs> No i złapał mnie trochę taki stres. A że mam lęki wysokości, to no nie było łatwo. Kilka oddechów, wyczyściłem myśli i patrzyłem tylko przed siebie i w górę. I pomalutku, pomalutku na szczyt. Wiadomo, że lepiej się idzie w kilka osób, ale w tym momencie ktoś mnie przyblokował z przodu i nie było szans ominięcia tej osoby. No ale jak na takie warunki, to się naprawdę udało wszystko. I... O, a człowiekowi myśli od razu przychodzą, kiedy ma właśnie taki stan zwątpienia, że coś może się nie udać. Duch od razu myśli, co może się wydarzyć. Naprawdę w takich okolicznościach trzeba, trzeba mocno się starać, żeby nie popełnić błędu. Bo każdy jeden błąd może się skończyć tragicznie. No ale wchodziłem tam z uśmiechem na ustach, z myślą, że to jest moja pierwsza taka wielka przygoda. No i mam bardzo miłe wspomnienia. Szczyt zaliczony. Oczywiście schodziłem na stronę słowacką. Tam już było dużo łagodniej. Nie było, nie było aż tylu łańcuchów. Był tylko jeden moment z łańcuchami. Także Zobaczyłem drugą stronę gór. No, schodziło się pięć godzin na sam dół do najbliższego punktu, gdzie można było z powrotem wrócić na teren Polski. No mega wspaniała przygoda, polecam każdemu przełamać swoje lęki, swój strach. Także powiem wam jeszcze, że, że tak w głębi duszy czuję i wiem, że jeszcze na pewno kiedyś tam wrócę. Nie wiem, kiedy to będzie, ale na pewno nie, nie w takich warunkach jak teraz. Na pewno latem. O, dosłownie. <laughs> No, jeszcze jest dużo szczytów do zdobycia w naszych górach. Równie trudnych jak, jak Rysy. Polecam każdemu nawet takie morsowanie po, po wspinaczce w górskim strumieniu. Czyści i resetuje całe ciało. To jest właśnie ta woda, która, która nas chroni, wzmacnia. Taką powinniśmy pić. Piłem codziennie taką wodę. Przepyszna. Bez żadnych dodatków śmieciowych, bez chloru, bez metali ciężkich. Woda ze źródła. Niosąca życie. O, fajnie tak posiedzieć sobie i, i przypomnieć sobie to, co było, to, co się wydarzyło. No w tym roku, ten rok mam naprawdę bogaty, bo jak na moje możliwości sto kilometrów zdobyte. Razem zdobyliśmy z Mirem i z Darkiem. No i teraz Rysy. Także <laughs> Jest coraz lepiej z każdym rokiem. A to wszystko za sprawą oczyszczań ciała. Dbajcie o siebie. Jak będziecie dbać o siebie, to inni także będą o was dbać. Sprzątajcie swoje ciała, a nie tylko samochody i domy. Wewnątrz też trzeba zrobić porządek, aby ciało służyło na długo. Bo przecież każdemu zależy na zdrowiu. Tylko nie każdy wie, jak to zrobić. Są naturalne metody leczenia. Nie trzeba udawać się do żadnych lekarzy. Wystarczy samemu. Jak sobie naprawicie zdrowie, naprawicie swoje własne ciało, to będziecie mogli biegać pod góry. No my w niedzielę mieliśmy czwarte podejście na Giewont. Podeszliśmy to w półtorej godziny z parkingu, a z powrotem był zbieg. <laughs> Z powrotem był zbieg w pół godziny na sam dół. Ludzie aż się odsuwali. <laughs> Nie wiedzieli, co się dzieje. Myśleli sobie pewnie leci jakiś trzech wariatów. <laughs> A to nas po prostu niosło. W ułamku sekundy trzeba było wybierać, na jaki kamień stanąć nogą. No była adrenalina. <laughs> No i takie, takie właśnie momenty się najdłużej pamięta. Także róbcie to, czego inni nie robią, czego większość nie robi. Bo większość tylko siedzi przed telewizorem i wierzy na słowo, ufa mediom. <laughs> Dlatego mają nudne życie, pozamykane umysły, pozamykane buzie, pozamykane dusze. Nic ich nie wyróżnia.
A przecież nie o to w życiu chodzi. Chodzi o to, żeby tworzyć swoje, kreować, poszerzać swoją świadomość każdego dnia, żyć na owocach, na tym, co, na tym, co rośnie pod niebem. Stąd ta nazwa podniebienie. Czyli masz jeść to, co rośnie pod niebem. A więc najwyżej są owoce rosnące na drzewach. Później są zioła do oczyszczania. No i niektóre warzywa, które rosną na, na wierzchu, czyli pod słoneczkiem. Piękna pogoda, zachód słońca. O, miłego wieczoru dla Was, gdziekolwiek jesteście. Pomyślcie o tym, co robicie każdego dnia. Bądźcie wyjątkowi. Nie poddawajcie się manipulacjom. I zdobywajcie szczyty najwyższe. Trzymajcie się. Hej. <laughs>